Cześć, witam Was bardzo, <coughs> bardzo serdecznie. Z tej strony Maksymilian Bączkowski. Już czym bardziej staram się to wstrzymywać, <clears throat> tym bardziej mi to, tym bardziej mi to nie wychodzi. Środa dziesiątego kwietnia i od razu na samym początku chciałbym Wam powiedzieć, że dzisiejsza odprawa będzie o wiele krótsza. Postaram się w dziesięć minut przejrzeć wszystko to, co najważniejsze. <clears throat> Bo jak sami słyszycie, stan nie jest najlepszy. Myślałem, że mi dzisiaj już przejdzie, ale kogut myślał o niedzieli. Wiecie doskonale, jak to przysłowie dalej mówi, a <clears throat> ja przejdę do, przejdę do konkretów. Dzisiaj bardzo szybko wszystko przejrzę. Niestety bardzo Was przepraszam, ale nie będę w stanie przejrzeć Waszych typów. Postaram się już do następnego tygodnia wykurować, a wtedy postaram się też nadrobić te zaległości. W każdym razie dzisiaj jest bardzo ważny dzień, ponieważ dzisiaj mamy środę, w której, po, podczas której to poznamy ważne dane, <clears throat> między innymi C P I, przepraszam najmocniej, o czternastej trzydzieści. To są kluczowe dane, <clears throat> na które Amerykanie będą bardzo zwracać uwagę, ponieważ będą one rzutować przede wszystkim na dalszą, na dalsze kreowanie polityki monetarnej, więc dzisiejsze dane będą arcyistotne. czternasta trzydzieści i to są najważniejsze dane z całego dnia. Później będą zapasy ropy naftowej o szesnastej trzydzieści, patrząc po U S A, a o piętnastej czterdzieści pięć <clears throat> Uff, będziemy mieli decyzję w sprawie stóp procentowych rynku kanadyjskiego. Bardzo Was jeszcze raz przepraszam i przypomnę dzisiaj tylko krótki przegląd. I to jest praktycznie wszystko z najważniejszych rzeczy z tych naszych normalnych godzin handlowych. O dwudziestej będzie protokół z posiedzenia F O M C, <clears throat> który to też może być istotny, aczkolwiek na pewno C P I będzie rzucało się w oczy jako najważniejszy punkt dnia. <clears throat> Przejrzę teraz szybko, szybko to, co naprawdę muszę. W ciągu dziesięciu minut postaram się wyrobić, żeby Was nie zakaszleć na wizji. <clears throat> W każdym razie uff, niemiecki indeks, jeżeli chodzi o niego, wczorajsze zejście było, <clears throat> było klasyczne. Spodziewałem się tylko trochę czegoś innego, bo w tym boksie, który, który tutaj był stworzony, liczyłem na to, po, no jednak jakby nie patrzeć w takich akcentach akumulacyjnych, że rynek <clears throat> podejdzie trochę wyżej i że jeszcze raz przetestuję tutaj tą strefę chociaż okolic czterdziestu czterech punktów wyżej, czyli okolic osiemnaście pięćset siedemnaście, <clears throat> gdzie te okolice dałyby nam taką bardzo fajną strefę do, do zejścia, no bo zobaczcie sami, byliśmy o samej siódmej, ósmej na samym szczycie, czyli przed jeszcze wyjściem rynku eu-, europejskiego. <clears throat> W związku z tym nijak na tym oporze nie dało się zebrać shortów. Liczyłem na to, że rynek wyjdzie jeszcze raz na tą strefę. Popyt niejako to trochę podkreślał, bo widać było te akcenty popytowe i nawet rynek coś tam próbował, bo po nadbiciu był w stanie wygenerować nawet <coughs> dziewięćdziesięciosiedmiopunktowe, uh, dziewięćdziesięciosiedmiopunktowe podbicie, <clears throat> ale na tym był koniec. Rynek nie dał rady podejść. W każdym razie do samego S jeden bardzo niewiele brakowało i dzisiaj uważam, że zejście jeszcze się pojawi około <clears throat> siedemdziesięciu, siedemdziesięciu pięciu punktów, skąd będzie można liczyć na <clears throat> odreagowanie rzędu stu dwudziestu lub nawet stu dziewięćdziesięciu punktów. Przypomnę tylko to, co napisałem w P S V, że nie ma na to ostateczne jeszcze potwierdzenia. Potwierdzenie mogłoby się pojawić <laughs> jedynie w momencie, kiedy rynek zejdzie do wsparcia <clears throat> i w tym rejonie popyt się uaktywni. Więc czekamy dzisiaj na to, aż rynek zejdzie do okolic osiemnaście trzysta trzydzieści i stąd dopiero <clears throat> wywoła tą ewentualną falę podejścia tych stu dwudziestu do stu dziewięćdziesięciu punktów, ale raz jeszcze przypominam, mamy dzisiaj bardzo ważne dane. Sapina miała podbić, zejść tam później do strefy, bardzo niewiele zabrakło, bo około dziesięciu punktów. Dzisiejsza sesja może wyglądać troszkę inaczej, bo ten opór to myślę, że tutaj za nic się będzie miał. Myślę, że okolice pięć dwieście trzydzieści musicie zapamiętać, będą to rejony według mnie, które, <clears throat> które rynek może, może odwiedzić i skąd podejście będzie mogło mieć miejsce. Tak samo jeżeli chodzi o amerykański indeks technologiczny, on się zachował o wiele silniej na przykład niż DAX, bo on był w stanie o wiele szybciej i mocniej podbić pod te wyższe rejony. Myślę, że po lekkiej korekcie tutaj na, na Nasdaqu będzie dzisiaj wyciskanie i nie zdziwiłbym się, gdyby ten szczyt, czyli okolice osiemnaście pięćset siedemdziesiąt <clears throat> mogły być odwiedzone. Jej, mogłem w ogóle odwołać tę odprawę. Ach. Dobra, walczymy dalej. Dow Jones, bardzo was przepraszam. <clears throat> Dow Jones miał zejść do swojego dołka, miał stworzyć wyższy, co prawda, dołek, ale zmierzył się praktycznie z dołkiem. Tam zabrakło chyba ośmiu punktów z całej fali <clears throat> czterystu trzydziestoośmiopunktowej do tak typowo już dołka. Później miał odreagować do wyższego rejonu, tutaj do trzydzieści dziewięć trzysta pięćdziesiąt i dotarł do tego za-, zakresu. W premarkecie już rewidowałem to o możliwość podejścia do zakresu ceny uśrednionej i uważam, że dzisiaj jest ku temu szansa i myślę, że <clears throat> rynek po lekkim cofnięciu będzie mógł nadal generować ruch wzrostowy. Pamiętajcie tylko C P I dzisiaj mamy. Polski indeks mocno wyciągnął, pięćset dwadzieścia <clears throat> zostało, zostało odwiedzone. Teraz mieliśmy dość mocną lagę spadkową, mocną dystrybucję i nie zdziwiłbym się, gdyby rynek w najbliższym czasie chciał jeszcze odwiedzić tutaj <clears throat> rejony dwa czterysta dziesięć i myślę, że te okolice bliskie temu poziomowi wsparcia dopiero będą mogły być jakkolwiek popytowymi akcentami okraszone. Na ten moment uważałbym, bo to będzie łapanie noża. Polski indeks trochę mocniej zareagował <laughs> niż reszta, <coughs> niż reszta indeksów, chociaż reszta indeksów odreagowała wieczorem. A no a że WIG się zamyka wcześniej, no to też nie mogliśmy doświadczyć tego, tego ruchu na pullbacku, no bo po prostu tego nie widzieliśmy. Złoto. Złoto nadal ma perspektywę wzrostową dwa czterysta. Wczoraj rynek miał odbijać i odbijał. Co prawda po M jeden jeszcze nadbił tam dołek raz, aczkolwiek no wyciągnął w summa summarum ten ruch. Myślę, że dwa czterysta <clears throat> Myślę, że dwa czterysta będzie odhaczone. Srebro odhaczyło swój zakres docelowy, a dalej myślę, że targety dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem osiemdziesiąt mogą nas mm, przywitać, a tak samo w przypadku, w przypadku platyny. Okolice tysiąca cztery, czterech, tysiąca pięciu dolków mogą być dzisiaj strzelone. Pamiętajcie, C P I będzie miało też bardzo duży wydźwięk na metalach szlachetnych. W T I powoli spada i bardzo dobrze. Fajnie byłoby, gdyby rynek <coughs> odwiedził rejon osiemdziesięciu dwóch, ojejku, osiemdziesięciu dwóch, osiemdziesięciu trzech dolarów, wybaczcie. I stąd myślę, że wzrosty nadal będą brały, brały tutaj górę. Co do nadgazu, te, ten rynek się konsoliduje i tutaj nie mam nic do dodania. Czekam na poziom dwa szesnaście, dwa dwadzieścia i dopiero jakiś ruch. Edek myślę, że może dzisiaj wyciągnąć, ale uważałbym, bo podskórnie czuję, że czapę dostanie po danych C P I. Zobaczymy, zobaczymy, czy dolar się umocni dzisiaj. Jeżeli tak, będzie możliwe to zejście, do którym, o, do którego tam wspominałem. W każdym razie, jeżeli chodzi o funta do dolara, <clears throat> rynkowi niewiele zabrakło, bo około dwunastu pipsów do osiągnięcia tej wyższej strefy. Uff, i obecnie myślę, że po pullbacku będzie można mówić o dalszym podejściu, tylko no nie wiem, jak C P I tutaj zareaguje. Ujka bym dzisiaj nie ruszał, tutaj duży warning z mojej strony, bo jesteśmy w słabym miejscu do handlu. Tak samo jest z rzeźnikiem. Rzeźnikowi brakuje do oporu <clears throat> około trzystu siedmiu czterdziestu pipsów, więc bardzo niewiele i stąd myślę, że rynek może sobie cofnąć. No ale zobaczymy, dzisiaj nie ma danych na funta zbytnio, tylko bardziej pod kątem dolara, więc ciężko przewidzieć, ale R do R tam jest naprawdę fatalne. Tak samo zostawiłbym dolara do franka, bo tak samo. Niewiele ma do targetu, z kolei wiele może jeszcze cofnąć, gdyby chciał wykonać korektę. Poczekałbym. Australijczyk jest dalej w tej samej konsolidacji i myślę, że w tym konkretnie wypadku będzie można liczyć na pullback gdzieś do zakresu ceny uśrednionej i stąd zobaczymy, co dalej. Jeżeli rynek się by ustabilizował gdzieś w tych rejonach, to, to myślę, że będzie można liczyć na dalsze, dalsze podejście. U S D P L N. Uff. U S D P L N cofnął, przetestował mi strefę trzy dziewięćdziesiąt jeden zero sześć. W sumie to miał machnąć tą strefę. Nie wiem, czy pamiętacie, wczoraj mowa była o tym, że te trzy dziewięćdziesiąt jeden, trzy dziewięćdziesiąt jeszcze może być odhaczone. <clears throat> Rynek to zrobił, odbija i myślę, że ma całkiem realnie szansę na odwiedziny dziś poziomów trzy dziewięćdziesiąt sześć, powiedzmy. No, około trzy dziewięćdziesiąt sześć. Gdzieś tutaj z zakresu ceny uśrednionej. Potem zobaczymy, co dalej. Dobra. <clears throat> Przejdźmy teraz do Bitcoina. Jeżeli chodzi o Bitka, tutaj niewiele zabrakło wczoraj. <clears throat> Czy to było przedwczoraj? Zaraz wam powiem. Przedwczoraj. To było mm, niedawno w każdym razie, kiedy mowa była o tym, że siedemdziesiąt pięć tysięcy może być tutaj machnięte, niewiele mu zabrakło. Dzisiaj mamy C P I, które teoretycznie może też wpływać na rynek kryptowalut, więc poczekamy sobie, <clears throat> więc poczekamy sobie, jak to będzie wyglądać. Mimo wszystko nie zmieniam swojego zdania. siedemdziesiąt pięć może być machnięte, a strefą podażową stricte uznałbym za poziomy siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dwa tysiące. To jest ta strefa czerwona i myślę, że w, tej, w tym rejonie byłbym już po prostu ostrożny z pozycjami długimi, bo moim zdaniem stąd może być czapa, ale to jeszcze za wcześnie, żeby o niej mówić. E T H szybko zerknę jeszcze. <clears throat> cztery dwieście, cztery <clears throat> dwieście jest do odhaczenia. Bardzo Was jeszcze raz przepraszam za to. cztery dwieście jest do odhaczenia, rynek na razie się konsoliduje, rejon wsparcia to trzysta, trzysta pięćdziesiąt, nic się nie zmieniło i nadal perspektywa jest wzrostowa jako tako, <coughs> więc poczekałbym na lekki pullback i na wyciągnięcie tej strefy. I oto tym oto akcentem wszystko przejrzałem, co musiałem. Z dodatkowych rzeczy nie będę dzisiaj niczego rozgrzebywał. Bardzo Was przepraszam, powinienem był w sumie odwołać odprawę, <clears throat> żeby Wam tutaj nie robić wrażeń akustycznych, za co Was przepraszam, trzymam kciuki za Wasze wyniki dzisiaj i ja tym oto akcentem będę kończył i idę się kurować. Do usłyszenia.